Pan Robótka? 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 Pan Robótka?
Pan Robótka.
O, witajcie, miło was znów widzieć. Właśnie maluję obraz i prawie skończyłem. O, ciekawe, kto to może być. Muszę się wytrzeć. O, chwileczkę, już idę. O nie! Sekundę! O! Mój śliczny obraz, ojej! Już otwieram, moment! Moment! Dzień dobry. O, nie do wiary! Nikogo już nie ma! Zniszczyłem mój obraz i zużyłem chusteczki. Chwileczkę. Właśnie coś wymyśliłem. Bierzmy się do roboty! Zróbcie zaskakujący obraz, wykorzystując wieczko od pudełka z chusteczkami. Ho, ho, do roboty! Oprócz wieczka od pudełka potrzebujemy kilku rzeczy z komódki. Chodźcie! Papieru, kartonu i nożyczek. Farb oraz pędzelków. Okrągłych naklejek, flamastra oraz kleju. Uff. Uff. By zrobić zaskakujący obraz taki jak ten tutaj... Hej! Musicie najpierw przygotować wieczko od pudełka z chusteczkami. To nie takie proste, więc poproście o pomoc kogoś dorosłego. Udało się. Teraz weźcie kolorową kartkę, otwórzcie wasze wieczko i połóżcie na kartce klejącą stroną do góry. Weźcie ołówek i bardzo delikatnie obrysujcie wnętrze wieczka w taki sposób. Odłóżcie waszą kartkę na chwilę na bok. Wieczko zostawcie, ale zamknijcie i połóżcie na kartonie, klejącą stroną do góry. Ponownie obrysujcie ołówkiem wieczko, lecz tym razem na zewnątrz i tylko jego cztery boki. Teraz dodajcie cztery rogi, łącząc je z liniami. Tak powstaną prostokątne drzwi. Następnie musicie je wyciąć, ale uważajcie, bo nożyczki są ostre. O!
Gdy już wytniecie drzwi, odłóżcie je na chwilę na bok. Weźcie następny karton oraz wasze wieczko i połóżcie na kartonie tym razem klejącą stroną do dołu. Tak. Weźcie wycięte wcześniej drzwi, są tutaj. Przyklejcie z wierzchu plastikowego wieczka, tutaj, w tym miejscu. Skoro macie już drzwi, potrzebujecie tylko pokoju wokół nich, a pokój pomalujecie na dowolny kolor. Na przykład tak, zaczynajmy. A gdy już wyschnie, dorysujcie detale czarnym flamastrem. Gotowe! Wygląda jak pokój. Ma dywan, obrazek na ścianie, a nawet czarny kolor w środku drzwi. Teraz narysujcie coś, co schowamy za drzwiami. Co powiecie na ducha otwierającego ręką drzwi? Weźcie waszą kolorową kartkę, na której rysowaliście wcześniej. Przyklejcie dwie okrągłe naklejki jako oczy. A następnie wytnijcie ducha, ale ostrożnie, bo nożyczki są ostre. Duch już gotowy. Przyklejcie go w drzwiach. Jest tam kto? To jest zaskakujące. Spróbujcie także innych pomysłów. Spójrzcie na to. Ojej, przecież to słoń otwierający drzwi trąbą. Albo ten obrazek. <laughs> O, ciekawe, kto to może być.
To tylko ja.
A! O, aż podskoczyłem ze strachu, potworze. Kto tak chrapie? O, to przecież kształty. Znów sobie śpią. Obudźmy je!
Kształty to my! Kształty to my!
Ja jestem koło.
Ja jestem trójkąt. Ja jestem kwadrat.
Jestem prostokąt.
Kształty to my.
Ja jestem koło. Ile kół widzicie na obrazku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jest ich 12. Dobra robota, koło. Czas wrócić na półkę. O, cieszę się, że je obudziliśmy. Są takie zabawne. Uwielbiam je.
Tutaj Toki! Czas na minutkę!
Ho, ho, to czas na minutkę. Chodźcie wszyscy. O, to czas na minutkę. A oto, co dzisiaj zrobimy. Chwiejącego się klauna. Hej, chwiejący się klaunie, przestań, kręci mi się w głowie. Aby zrobić takiego klauna, będziecie potrzebowali białego papieru albo tektury, czarnego flamastra, małego pompona, dwóch kawałków bibuły, nożyczek, kulki plasteliny, kleju i najważniejsze, plastikowego jajka otwierającego się na pół oraz plastikowych oczek. Kupicie je w każdym sklepie papierniczym lub zabawkowym. Zaraz wracam. Jestem z powrotem. Kupiłem plastikowe oczka, a oto i one. Oraz, gdzie to jest? Plastikowe jajko otwierające się na pół. Fantastyczne. Odłożę je na chwilę tutaj na bok, gdyż czas zabrać się do roboty. Czy możliwe jest zrobienie tego w jedną minutkę?
Wolne żarty!
Myślę, że zdążę, Toki. Tylko muszę być bardzo szybki, ale spokojnie, gdy skończę, to pokażę wam to jeszcze raz. Gotowi? Więc zróbmy to w minutę!
Włączam zegar!
Właśnie tak! Weźcie wasze plastikowe jajko, otwórzcie i wsadźcie do środka plastelinę. Już się chwieje. Teraz przyklejcie klaunowi plastikowe oczka. Oczywiście klejem. Właśnie tak. Weźcie jedno. Posmarujcie i gotowe. Następnie drugie plastikowe oko i już przymocowane. Tak jest. Teraz zróbcie nos. Weźcie pompon i porządnie posmarujcie klejem. Och, cały czas się chwieje. Jeszcze usta. Weźcie tekturkę.
Połowa czasu!
Już połowa? Ojej, narysujcie mu takie usta. Gotowe. Teraz wytnijcie je ostrożnie. Dookoła. Czyli naokoło ust. Z jednej strony, z drugiej strony. Właśnie tak. Usta wędrują tutaj i już się uśmiecha. Zostały tylko włosy. Posmarujcie klejem z jednej i z drugiej strony. Zgniećcie dwa kawałki bibuły. I już zrobiliście chwiejącego się klauna!
Ledwo co!
Było blisko, Toki, ale jeśli macie więcej niż minutę, możecie spróbować innych wzorów. Co powiecie na pisklaka z żółtego jajka z pomarańczowym dziobem? Albo świnkę z różowego jajka z papierowym ryjkiem? A może kosmitę nie z tego świata? Wy też zróbcie takiego klauna lub któregoś z przyjaciół. A teraz przypomnę, w jaki sposób. Wróćmy do początku i spójrzmy jeszcze raz. By zrobić chwiejącego się klauna, wciśnijcie kawałek plasteliny na dno połówki plastikowego jajka. Przymocujcie dwa oczka, przyklejcie pompon w miejscu nosa, narysujcie usta na papierze, wytnijcie i przyklejcie. Z dwóch kulek bibuły zróbcie włosy. Gdy je przykleicie, wasz klaun będzie gotowy. Spróbujcie to zrobić w minutę!
Jesteśmy tutaj, panie Robótko!
O, witam was! <laughs>
Popatrz na to!
Ho, ho, będzie zabawnie. Ciekawe, co wymyślą.
Jestem brązowy. Jestem pomarańczowy. Jestem żółty. Jestem zielony. Jestem czarny. To jest lew.
Dobra robota. Do zobaczenia. A teraz czas na obraz. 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 Spójrzcie na to. To przerażający kociołek. Wygląda strasznie, prawda? Bardzo łatwo go zrobić, a przy tym wygląda tak fajnie, że będziecie chcieli go oprawić. Potrzebujecie kolorowej kartki, kredy, farb, kleju oraz rzeczy, które chcecie umieścić w kociołku. Narysujcie kociołek, zajmując tylko połowę kolorowej kartki. Następnie pomalujcie go na czarno, natomiast jasno-zielonym namalujcie bulgoczący bulion. Gdy już wyschnie, narysujcie kredą dymki. Będą wyglądały jak unoszący się z kociołka smrodek. Rozsmarujcie je palcem, a uzyskacie mglisty efekt. A teraz straszne dodatki. Co powiecie na robaka zrobionego z wycioru? Wycior z fajki z przyklejonymi oczami.
Dodajcie obrazki wycięte z gazet. Na przykład nogę albo głowę ryby ze strasznym szkieletem zrobionym z pasków papieru. Narysujcie przerażające oko, wytnijcie i przyklejcie. Z bibuły zróbcie galaretowate końcówki. Przyklejcie do kociołka, co tylko chcecie. Puśćcie wodze waszej fantazji. Aby wykończyć obrazek, dodajcie gwiazdki. To wspaniały sposób na stworzenie obrazka. Teraz została nam tylko oprawa. Czyż nie jest efektowny? Czas się pobrudzić. Popatrzcie na to. Jak myślicie, co to jest? To super ślimak! O, co się tutaj dzieje? Widzicie te stare talerze, kubki i spodki? O, popatrzcie! To mój puchar z zawodów malarstwa. Co jeszcze tu mamy? Ojej! To jest zabytkowy obrazek mojego wuja, który był słynnym odkrywcą. To są bardzo cenne i szalenie kruche rzeczy, więc będę je trzymał w tym pudle na jakąś specjalną okazję. I zawinę wszystko folią bąbelkową. Jest wyjątkowo miękka i sprężysta, a to za sprawą bąbelków. <laughs> Właściwie to nie powinienem ich naciskać, nie. No, może tylko raz. <laughs> Uwielbiam bąbelki. <laughs> O, wspaniałe! Właśnie wymyśliłem coś wspaniałego! Bierzmy się do roboty! To piękny kaktus z folii bąbelkowej, którego nie trzeba podlewać. Do roboty! Weźmy kilka rzeczy z komódki! Wyciory do fajki, folię bąbelkową, taśmę klejącą, trochę kleju, farby oraz pędzelki i plastikową doniczkę. <laughs> O! Aby zrobić kaktusa z folii bąbelkowej, takiego jak ten tutaj, musicie przygotować 5 dużych kawałków folii. O takich. Odwróćcie jeden z kawałków bąbelkową stroną do dołu i połóżcie na stole. Weźcie jeden wycior i połóżcie u dołu waszego kawałka folii. Następnie przyklejcie wycior taśmą. Zwińcie całość w ten sposób, robiąc bąbelkową kiełbaskę.
Nie zwijajcie całej folii do końca. Zostawcie końcówkę i posmarujcie ją klejem. Zwińcie dopiero teraz. Zróbcie dokładnie to samo z dwiema pozostałymi foliami. Zrobiliście trzy bąbelkowe zwoje, a teraz musicie je połączyć, więc posmarujcie każdy zwój klejem od połowy w dół. Następnie połączcie razem wszystkie poklejone końce, ale nie ściskajcie zbyt mocno, by nie popękały bąbelki. Teraz weźcie waszą plastikową doniczkę i zgniećcie kolejny kawałek folii bąbelkowej w kulkę. Następnie włóżcie ją do środka, a na wierzch wyciśnijcie sporo kleju. Klej pomoże wam przymocować kaktusa w doniczce. Włóżcie go do środka, prosto w klej, a ostatnim kawałkiem folii bąbelkowej wypełnijcie pustą przestrzeń wokół bąbelkowych zwojów. Teraz weźcie jeden ze zwojów i wygnijcie w dół. O tak. Następnie wygnijcie do góry. O tak. A, zróbcie to samo z drugim zwojem. Popatrzcie, zaczyna wyglądać jak kaktus. Musicie go jeszcze pomalować, więc zróbcie mieszankę z farby. Wymieszajcie pół na pół farbę oraz klej. Teraz pomalujcie kaktusa waszą mieszanką. Użyjcie ciemnozielonej mieszanki, by pomalować marszczenie i zagięcie. Natomiast żółtą mieszanką farby z klejem domalujcie kilka detali. A na sam koniec użyjcie brązowej mieszanki, tutaj, do pomalowania ziemi. Do roboty! Gdy już całkowicie wyschnie, będziecie mieli własnego bąbelkowego kaktusa. Jest fantastyczny. Prawdziwy kaktus jest kłujący, ma kolce i niemiło go dotykać, ale ten, którego zrobiliście, jest mięciutki i przyjemny. Cudownie! Muszę pamiętać, by nie ściskać bąbelków. A wy możecie stworzyć dowolny rodzaj kaktusa. Popatrzcie na tego. Ma kolorowe wzorki wokół plastikowej doniczki.
A co powiecie? Na tego okrągłego kaktusa zrobionego z foliowej kuli. Możecie również dodać jasnokolorowe kwiatki z folii. Cudowne kaktusy wykonane ze wspaniałej folii bąbelkowej.
Czas na nas!
O, to koniec na dziś. Mój robótkowy czas się skończył, ale wasz dopiero się zaczął. Do zobaczenia! Czas schować skarby z powrotem do pudła!
Jeśli chcecie poznać więcej pomysłów pana Robótki, odwiedźcie naszą stronę internetową, której adres widzicie na ekranie.